Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Jakubie, jak ja tobie życzyłem tej życiówki engelbergowskiej, bo to musiało być 22 miejsce powyżej. To niestety się nie udało, ale wróciłeś nam do czołowej 30, więc nie jest najgorzej.
No nie udało się, szkoda na pewno, natomiast no gdzieś tam trzeba wyciągać te plusy z tych skoków. No wiadomo, ja jestem na pewno bardzo, no jestem sfrustrowany tym, bo szkoda, że nie udało mi się pokazać tych najlepszych skoków właśnie w zawodach. Natomiast no też gdzieś tam jakby plus z tego jest taki, że przy gorszych próbach potrafię wejść do drugiej serii.
Mnie martwi, ja się na skokach nie znam, nie ukrywam, ale mnie martwi, jeżeli ten poziom maksymalny zawodnika jest na poziomie 20, 30 miejsce, a u ciebie widać 9, 8, 5. Nie jest to regularne, ale ten poziom jest dużo wyżej niż ta średnia.
Tak, no tak, dlatego właśnie mówię, że jakby wiem, że stać mnie na takie skoki. Też wydaje mi się, że ta skocznia, że tak powiem, nie była idealnie dopasowana do mojej aktualnej techniki, jeżeli tak można to nazwać, bo mam duże problemy z timingiem, w sensie, <clears throat> że spóźniam dosyć mocno, a tutaj na tej skoczni jakby jej takim punktem jest, że wiele osób tutaj jakby spóźnia skoki i no ja też jakby to mi się tutaj trochę nawarstwiło.
Spóźnia, bo z tego co zrozumiałem przez ten weekend i w przeszłości, nie ma takiego momentu, który wam daje feedback, nie? Że już ten próg powoli się zbliża, jest tak dziwnie gładko.
No właśnie jest tak jakby gładko i jest jakby wrażenie jest takie, że jest jakby bardzo zjazdowy próg. Może z tego to wynika. Nie ma takiego przejścia. O.
Nie ma przejścia. Przejście twoje do Pucharu Świata, ale fajnie powiedziałem. <laughs> Było naprawdę szokujące, imponujące, bo przed turniejem czterech skoczni jesteś trzecią siłą naszej reprezentacji, jak to Puchar Świata oddaje. Nie wiem, czy w ciemno sportowiec coś bierze ambitny, ale to jest solidny punkt wyjścia chyba.
No wiesz co, jakby biorąc pod uwagę, jaki miałem zeszły sezon i też jaki progres zrobiłem w porównaniu do zeszłego sezonu, no to No myślę, że na pewno mogę być z tego zadowolony i jestem z tego zadowolony, pomimo tego, że jestem dzisiaj zły po tych zawodach, ale no jakby ja widzę ten progres, wiem też, na co mnie stać, wiem nad czym muszę pracować i jakby jestem optymistycznie nastawiony.
Bardzo zmienia Puchar Świata życie, bo ty wiesz, jaka jest codzienność, kiedy jeździ się po kontynentalu, albo jak się w ogóle na zawody nie jeździ zimą. Tutaj jednak ta adrenalina musi być większa.
Jest adrenalina większa, ale też na przykład, no tak jak <clears throat> gdzieś tam lepiej mi się teraz skacze, to jakby jest coś takiego, że aż się po prostu chce się iść samemu na tą skocznię, chce się iść na tą rozgrzewkę, czy tak jak na przykład padał deszcz, śnieg, chce się iść biegać na polu, bo jakby to ci daje też takiego kopa, że jakby wiesz, że teraz się fajnie skacze i sprawia to dużo większą przyjemność. O, tyle.
Ty powinieneś na WF-ie uczniów nauczać, że jak nie chcą iść biegać na deszcz, to po prostu niech zaczną punktować w Pucharze Świata i od razu się chce.
No, proste. <laughs>
Proste. Dobra, Kuba, odpocznij od skoków, od sportu, spędź czas z bliskimi. Tego czasu nie będzie za dużo, ale jakiegoś tam, nie wiem, Kevina oglądać. Jak ty święta w ogóle spędzasz?
Z żoną przede wszystkim, która właśnie wysłała mi zdjęcia, <clears throat> ile ugotowała, napiekła wszystkich potraw, także nie mogę się doczekać, <laughs> aż skosztuję tego wszystkiego. No i co, no tak w rodzinnej atmosferze spędzamy święta, więc fajnie, nie mogę się tego już doczekać.
A danie, na które czekasz najbardziej, to?
To jest taka <clears throat> kapusta z grzybami chyba. O.
Niech tak zatem będzie, smacznego i już ci zazdroszczę, gościu. Heja.
Dzięki wielkie.